A ty, babo jadowito, to tak się chłopa wita?
Mamy wspólny projekt z LGD Trygon, projekt w ramach współpracy naszej i projekt nazywa się Przenikanie Kultur. Przyjechaliśmy się tutaj pokazać naszym dziedzictwem kulturowym, kulinarnym, ale też będziemy współzawodniczyć w konkurencjach sportowych.
Proszę Państwa, więc Turniej Gmin to już jest czwarta edycja, razem z koleżanką Małgorzatą Kot. 4 lata temu zainicjowałyśmy właśnie tą imprezę. Powiem szczerze, że była okropna pogoda, lało strasznie, ale wszyscy się tak wspaniale bawili, była naprawdę wspaniała integracja. I jak myśmy rozpoczęły, zrodził się pomysł, że w każdej gminie co roku po kolei, Lubeni, Świlczy, będą się odbywać podobne turnieje, będą przyjeżdżać gminy w formie, żeby tak zabawić się, w formie integracji, wymiany zespołów, przedstawić swój dorobek artystyczny. No i tak się to zaczęło.
Pod doliniami są, spod sanockiej ziemi, radość i wesele w pieśniach starej daty niosą wam kamraty. Radość i wesele w pieśniach starej daty niosą wam kamraty. Hej!
Skrzypki ładnie grają, basy i klarneci, trąbka i harmonia również pomagają, czasem cymbałeczki. Trąbka i harmonia również pomagają, czasem cymbałeczki. Hej! Piękny jest folklor nasz i piękne są stroje. Razem z pozdrowieniem kamratów, skłonieniem daję serce moje. Razem z pozdrowieniem kamratów, skłonieniem daję serce moje.
Jesteśmy na gościnnej ziemi rzeszowskiej i tutaj prezentuje się tutaj pani Podolak z córkami, ma tutaj pisanki, bibułę, koronki. Jest koło gospodyń z Pakoszówki z pysznymi ciastami tradycyjnymi, sernikami, makowcami. Jest dobra również ze słodkościami, ale też z tradycyjnymi nalewkami. I stoisko cieszyło się ogromną popularnością, prawie już nic nie ma, a dopiero 2 godziny impreza trwa, więc świadczy to o tym, że jest wszystko pyszne i wspaniałe.
Wieneczko stoi.
Oj, ty moja mamusiu, wydaj mnie za Jasia, oj, spodoba mi się kółeczka u pasa, ej, kółeczka u pasa i kapelusz jego, oj, ty moja mamusiu, wydaj mnie za niego.
Wystąpiliśmy o środki, z projektem o środki do marszałka województwa podkarpackiego i dzięki właśnie tym środkom, no i naszemu udziałowi własnemu, również udziałowi pomocy gmin, które wchodzą w skład Trygon Rozwój Innowacja, możemy dzisiaj zorganizować to spotkanie, ten turniej, który prowadzi do pełnej takiej integracji Zarówno tu miejscowej ludności, jak i miejscowości z całej gminy, ale nie tylko, bo również mamy swoich partnerów z Doliny Sanu, też z podobnej grupy, lokalnej grupy działania. W zasadzie to razem żeśmy występowali z lokalną grupą działania Dolina Sanu o pozyskanie tych środków na tą i inne spotkania, takie lokalne oraz studyjne spotkania.
Witamy, witamy! Przyjechaliśmy z daleka, bo z okolic Sanoka. Jest nas troszeczkę, więc potrwa chwilę, zanim się wszyscy ustawią na scenie. Ja mam ogromny zaszczyt reprezentować lokalną grupę działania Dolina Sanu. Dolina Sanu składa się z dwóch gmin. Gminy Sanok. Pokażcie się, gdzie jest gmina Sanok. I gmina Tyrawa Wołoska. Są tutaj z nami przedstawiciele władz. Jest pani prezes lokalnej grupy działania Dolina Sanu, pani Anna Kornasiewicz. Jest pan przewodniczący Rady Gminy, pan Tomasz Lewicki. Jest pani wiceprzewodnicząca Rady Gminy Tyrawa Wołoska, pani Gosia Wołoszyn. Także mamy tutaj niezły komplet i przyjechali z nami rękodzielnicy. Jest tutaj z nami klan pań Podolak. Pani Tereso, niech się pani pokaże. To jest pani Teresa, a jej dwie piękne córki są na stoisku. Pani Teresa zaprasza na pokaz rękodzieła. Piękna słoma, piękne koronki, piękne pisanki i piękna bibuła.
Ale córki już zarezerwowane.
Proszę Państwa, jest z nami Koło Gospodyń Wiejskich z Pakoszówki, to jest gmina Sanok, i działający przy Kole Gospodyń zespół muzyczno-obrzędowy. Jest z nami Koło Gospodyń Wiejskich w Dobrej, które zaprasza na degustację, na pyszne nalewki, pyszne ciasta i tak samo Koło Gospodyń Wiejskich z Pakoszówki też zaprasza na degustację w tamtym oto namiocie. I mamy tutaj zespół taneczno-śpiewaczy z Tyrawy Wołoskiej.
Także zapraszamy do naszego stoiska i do krótkiej naszej prezentacji. Teraz. Ja chciałam jeszcze bardzo serdecznie podziękować władzom i pani dyrektor LGD Trygon za wspaniałą, owocną współpracę i rokującą na coś jeszcze więcej. Także cieszymy się, że przygarnęliście nas, małą lokalną grupę działania, i że ta współpraca się tak fajnie rozwija. Także jeszcze raz dziękuję i zapraszam do wspólnego muzykowania.
Żeby nie ta góra i nie ta dolina, żeby nie ta góra i nie ta dolina, chodziłbym do ciebie, chodziłbym do ciebie, chodziłbym do ciebie, boś ładna dziewczyna. Chodziłbym do ciebie, chodziłbym do ciebie, chodziłbym do ciebie, boś ładna dziewczyna.
Zespół działający przy Kole Gospodyń w Pakoszówce wspaniały obrzęd żniwny tutaj pokazał.
Robić. Nie być już.
Uważano za dyshonor, aby bogatego gospodarza córka chodziła na zarobek na pańskie pole. Praca przy koszeniu zboża była ciężka, wyczerpująca. Żeby nie opaść sił, pakowano do koszyka jedzenie, aby nie schodzić z pola na południowy posiłek. Nalewano też kompot do puszki, którą potem stawiano w zboże lub pod gruszą.
Nalej picie do puszki. Weź, układaj jedzenie.
Matuś, a te ogórki już ukiszone?
Masz tu syr. Podkiszone też dobre. Dobrze. Jajka.
Tak.
Pampuszki.
Pozbierajcie jeszcze jakieś sprzęty. Gdzie to Jantek?
Szanowni Państwo, na samym początku chciałabym bardzo serdecznie podziękować wszystkim uczestnikom dzisiejszej imprezy i wręczyć dyplomy za udział w czwartej edycji Turnieju Gmin. Podziękowania moje serdeczne dla Lokalnej Grupy Działania Dolina Sanu.
Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Hej, hej!
Hej, hej. Słychać nas tam z przodu? Tak, witamy bardzo serdecznie, słuchajcie, jesteśmy z Rzeszowa, karczmarze. No długo musieliście czekać, przepraszamy bardzo, ale musieliśmy troszeczkę sobie tutaj instrumenty ustawić, żeby nas dobrze było słychać, żebyśmy mogli dla państwa dobrze zagrać.